Witam Was serdecznie. Z racji, że ostatni poradnik przyjął się całkiem nieźle, wpadło kilka nowych lajków oraz nowych subów. Także myślę, że warto zrobić drugą część, która mam nadzieję pomoże jeszcze większej ilości graczy przejść grę oraz odkryć rzeczy normalnie pomijane przez graczy. Zapraszam do oglądania.
W obozie w pierwszym rozdziale przy zadaniu ze składowiskiem Halida możemy wykupić klucz do składowiska od Lamara. Jednak jeśli znamy się na kradzieży kieszonkowej, nie mamy możliwości wykupienia klucza, a sami musimy go ukraść.
Palenie łodygi bagiennego ziela regeneruje 10 many i nie powoduje spowolnienia czasu.
Po dostaniu się do obozu i wyuczeniu otwierania zamków możemy splądrować wszystkie skrzynie z wyjątkiem tej od Halida i nie poniesiemy za to żadnych konsekwencji.
Już od samego początku pobytu w obozie mamy możliwość wtargnięcia do górnej części za pomocą dziury w skale i splądrowania wszystkiego, o ile nie przyuważy nas żaden strażnik, gdy będziemy otwierać kufry. Warto to zrobić, gdyż dzięki temu możemy mieć lepszy start. Najłatwiej wejść, wyrzucając sobie strój pod nogi. Wspinamy się po skale, a następnie zapisujemy save'a oraz wczytujemy go ponownie, tak aby strażnik był odwrócony do nas plecami. Zrób tak jak na filmie, a na pewno się uda.
Z racji, że nie regeneruje nam się HP w trakcie snu, to możemy zastąpić to poprzez beczki z wodą. Działa to tylko w pierwszym rozdziale i pomaga zregenerować nie tylko punkty życia, ale również manę.
Grając magiem, możemy pomodlić się do Oriona i otrzymać od niego szafir warty 300 sztuk złota. Działa on tylko w pierwszym rozdziale, ale powoduje, że przy użyciu odnawia nam całą manę. Warto pamiętać, że posiada on tylko 10 użyć i jeżeli będziemy chcieli dalej z niego korzystać, to jest możliwość naładowania go ponownie za 200 sztuk złota. Z kolei w trybie ultra szafir ten kosztuje 500 sztuk złota, a opcję zdobycia go mamy dostępną dopiero, gdy posiadamy więcej niż 50 many.
W przypadku misji, gdzie mamy zaczepić alchemika, możemy natknąć się w dzienniku na wpis, gdzie go szukać po południu. Jeżeli nie pojawią się nam opcje dialogowe, to możemy go spotkać w godzinach porannych nad wejściem do biologa i jeżeli zaczepimy go, to wtedy pojawią się opcje dialogowe.
Jeżeli splądrujemy kufry Halida, to musimy pozbyć się jak najszybciej klucza do kufra oraz bryłek złota, które ukradliśmy. W innym przypadku Halid zorientuje się, że to my stoimy za tym incydentem. Miecz możemy zatrzymać w ekwipunku.
Poza obozem również możemy znaleźć skrytki. Tym razem jednak są tylko dwie. Konkretnie to przy skale obok kopalni Linusa, gdzie znajdziemy dobry pancerz. Natomiast druga skrytka jest niemal w tym samym miejscu. Jednak teraz już musimy się trochę powspinać.
Jeżeli brakuje nam punktów nauki na to, aby podbić odpowiednie statystyki dla zostania protektorem, możemy to robić miksturami, które czasowo je podbijają.
Nie zjadamy wszystkiego, co popadnie. Wiele z tych rzeczy można przerobić na jedzenie, które trwale podnosi daną statystykę. Spis przedmiotów znajdziecie w opisie, będzie on aktualizowany.
Aby wypłynąć na wyspę Luzon, musimy kupić od handlarza Jana księgę o nazwie Żeglarz Jachtowy.
Aby dostarczyć rubin dla Lazarota, wystarczy udać się do głównej kopalni, a następnie od niej cały czas prosto, aż dojdziemy do starej chatki. Po wyczyszczeniu terenu z bandytów napotkamy dziadka, który da nam miksturę. Po jej wypiciu obudzimy się w jaskini. Następnie wypływamy, lejemy dziadka i otwieramy kraty Songo. Po wyjściu rozmawiamy z nim oraz wymieniamy 75 starych monet na ebonitową skrzynkę. Dzięki czemu zaoszczędzimy 2,5 tysiąca golda, dostajemy expa za questa oraz plus 1 many gratis. Warto u tej samej osoby w późniejszym etapie rozgrywki wziąć również recepturę na pierścień szybkości, który możemy wykonać przy stole runicznym.
Jeśli nie potrafimy wyrywać kłów, to czerw z misji od Santosa będzie miał poharatane kły, które można oddać Santosowi.
Jeżeli zabiliśmy cieniostwora ożywieńca w szarej strefie, zanim dostaliśmy zadanie na zabicie go przez Galosa, to zrespi się kolejny. Można dzięki temu zdobyć dodatkowe 700 expa, zabijając dodatkowego potwora.
Jeśli zapłacimy protektorowi Mouse 300 sztuk złota, to możemy od niego kupić jedzenie, które po zjedzeniu pewnej ilości daje trwały bonus do życia. Dodatkowo ma kilka butelek wina dającego stałe bonusy.
Warto nauczyć się jak najszybciej skurować wszystkie możliwe stwory. Jest to bardzo dobre źródło zarobku, gdyż jeden z handlarzy skupuje od nas skóry gadów po dobrej cenie.
Naucz się alchemii oraz gotowania jak najszybciej, gdy tylko będziesz mógł. Dzięki temu sprawnie podbijesz potrzebne statystyki, aby później nie mieć problemu z trudnościami, które oferuje nam Lobos. Szczególnie jeżeli grasz magiem, ta umiejętność okaże się niezbędna w dalszej części rozgrywki. Polując na czerwia możemy wykorzystać strażników, którzy kryją się obok niego, między skałami, które zakrywa zielenina. Jednak nie wprowadzaj go za nich, gdyż nie wpuszczą cię po trofea z niego. Jest to dobry sposób, jeżeli wzięliśmy zadanie od Santosa, a niestety nasza postać jest na tyle słaba, że nie możemy sobie sami z tym poradzić. A jak wiemy, 2 dni i gra niezaliczona.
Jaskinia z misji Dziedzictwo znajduje się w małym jeziorze pokazanym na filmie. Wystarczy wpłynąć do środka i jeżeli przeciwnicy tam są dla nas za mocni, możemy użyć zniszczenia ożywieńca. Znajduje się tam najmocniejszy pancerz, jaki można zdobyć w pierwszym rozdziale. Lepszy pancerz od niego dostaniemy dopiero później w drugim rozdziale.
Kamienne ruiny budynku pomiędzy dwoma kopalniami to pułapka. Nie wchodź przez wejście, tylko wskocz od boku. W innym przypadku pożegnasz się z życiem. Innym sposobem dostania się tam jest naciśnięcie przycisku z tyłu tej budowli oraz drugiego na małej kamiennej kolumnie tuż obok niej. Tym sposobem dezaktywujesz kolce.
Przed wypłynięciem na wyspę LUZON postaraj się jak najwięcej farmić, gdyż możesz mieć problem z bossami, które tam spotkasz. Czym wyższy level i bardziej wyuczona postać, tym będzie ci łatwiej.
Postaraj się jak najszybciej oczyścić świątynię w Dolinie Krwiopijców z ożywieńców oraz nieumarłej maszkary. Aby zabić większość przeciwników, wystarczy zwój zniszczenie ożywieńca, a maszkara jest tak powolna, że raczej nowy gracz nie będzie miał z nią problemów. Pas, który tam znajdziesz, ułatwi ci bardzo rozgrywkę, jeśli grasz magiem. Aby doprowadzić go do stanu używalności, należy dać odpowiednią ilość alkoholu Hektorowi.
Każda z zup, które można ugotować, wymaga całkowicie innych składników niż pozostałe. Dzięki czemu nigdy nie dojdzie do sytuacji, że zużyliśmy na daną zupę składnik, który potrzebny był na inną potrawę. Wyjątkiem jest tu roślina o nazwie Dragrot, która potrzebna jest do gotowania każdego z dań, tak samo jak rdest polny potrzebny jest zarówno do tworzenia mikstur leczenia, jak i many. Jest go jednak pod dostatkiem.
Jeśli podczas polowania z Joker nie zabiliśmy ani jednego szczura, to ten nie zechce uczyć nas zdobywania trofeów. Poważnie zablokuje nam to możliwość zarobku. W takim wypadku uczyć nas może jedynie Prachl, jednak jego oferta jest bardzo uboga. Może on nas nauczyć jedynie wyrywania kłów i zdzierania gadzich skór. Ponadto trzeba zapłacić mu aż 1000 sztuk złota za naukę obu umiejętności. Także jeżeli nie udało Ci się zaliczyć polowania, to wczytaj save i zrób je ponownie, gdyż jest to naprawdę dobry sposób na zarobek.
Za leżem czerwia znajduje się droga do świątyni Nautiliusa, którego strzegą żołnierze. W pierwszym rozdziale można zauważyć tam również czarnych magów, którzy pilnują tego miejsca razem z członkami Legionu. Gdy wrócimy tam w drugim rozdziale, magów już tam nie będzie. Nie można się tam jednak dostać aż do późnego trzeciego rozdziału gry.
Już na początku drugiego rozdziału gry możemy teoretycznie zdobyć najpotężniejszą broń jednoręczną w grze pod siłę. Potrzeba do tego odebrać zadanie u kowala Carlosa oraz udać się do szarej strefy, a następnie odnaleźć podziemną kryptę, gdzie znajdziemy potrzebne materiały na miecz. Miecz wymaga jednak bardzo dużej ilości siły do założenia, nie wspominając o trzeciorozdziałowych potworach, jakie trzeba pokonać po drodze, by przedrzeć się do krypty.